Ta medytacja pomaga uwolnić poczucie winy. Zanim przystąpisz do słuchania, napisz na kartce, z czym związane jest poczucie winy, które uwalniasz. Teraz przymknij powieki i z zaufaniem podążaj za moim prowadzeniem. Wchodzę w stan relaksu. Rozluźniam skórę na skroniach, czole i całej głowie. Rozluźniam szczękę i język. Puszczam napięcia w barkach i w plecach. Puść. Rozluźniam brzuch, nogi i stopy. Biorę głęboki wdech. Uśmiecham się i wraz z powolnym wydechem czuję, jak fala rozluźnienia spływa od czubka głowy przez całe ciało, aż do stóp. Znowu głęboki wdech i powolny wydech z falą rozluźnienia. I jeszcze raz. Moje ciało jest całkowicie zrelaksowane. Nie otwierając oczu, spoglądam w górę. Przenoszę uwagę nad głowę. Moja uwaga wypływa nad głowę niczym dżin uwolniony z lampy Aladyna. Zostawiam poniżej wszystkie moje zmartwienia, obowiązki Puść. Na tę krótką chwilę. Puść. Zostaw wszystko. Odpuszczam moje pragnienia i przekonania. Wszystko, na czym mi zależy. Na krótką chwilę. Puść. Zostaw wszystko. Jestem teraz czystą uważnością. Wpływam do przestrzeni serca. Głębiej i jeszcze głębiej. Poczuj miłość do kogoś, kogo bardzo kochasz. Kieruję uwagę na oddech. Oddycham miłością. Udaj się teraz do źródła swojego oddechu. Wpływam do źródła. Otacza mnie spokój i miłość. Jakby tu na mnie czekała. Uśmiecham się. Zatrzymuję umysł w całkowitym bezruchu. Odpocznij. Pojawia się miłość pełna troski i zrozumienia, taka bezwarunkowa, bez najmniejszego oceniania. Czuję wdzięczność, radość istnienia. Pojawia się moje wewnętrzne dziecko. Otulam je miłością.
Dziękuję, że jesteś. Łączymy się w jedność. Intencja płynie z serca, jest poza umysłem. Zachodzi natychmiast w poczuciu radości i spełnienia. Zostaw myślenie i dokładnie w tej chwili poczuj w sercu intencję. Otulam miłością wszystko, co się wydarzyło. To dzieje się teraz w Twoim sercu. Otulam miłością wszystko, co się wydarzyło. Poczucie winy to wspomnienie błędu z przeszłości, którego żałuję. Ale potępianie błędów ujawnia jedynie zawziętość umysłu. Ich popełnianie jest przecież nieodzowną częścią nauki. Jest źródłem wzrastania wszystkich ludzi. Tak świat staje się lepszy. I to, co kiedyś było akceptowalne, dziś jest nie do pomyślenia. Nie pozwalam, by inni narzucali mi moje poczucie winy. Uświadamiam sobie, jak to zabiera mi energię. Winę mogę uwolnić tylko poprzez nadanie zdarzeniom nowego kontekstu. Spoglądam do góry i z uśmiechem wypływam w moją świadomość. Pojawia się we mnie bezwarunkowa miłość. Patrzę na to, co się wydarzyło, pełen wyrozumiałości dla moich ludzkich słabości. Pojawia się skrucha wobec tego, co się stało. Mam wolę zadośćuczynienia. Przywołuję moje poczucie winy, również to nieuświadomione z okresu dzieciństwa. Towarzyszy mu poczucie wstydu, że coś źle zrobiłem.
Przywołuję żal, że czegoś nie zrobiłem. Przywołaj to poczucie winy, które nie daje ci spokoju. Pozwalam sobie poczuć tę winę bez opierania się. Puść. Czuję ją tak wyraźnie. Zatapiam się w niej całkowicie. Pozwalam, by przeze mnie przepływała. Bez wstydzenia się, bez odwracania się od niej. Zagłębiam się w jej odczuwanie. Co mi to robi? Gdzie w moim ciele umiejscowiona jest ta emocja? Wolno mi to czuć. Nie wypieram się tego odczucia, lecz je zauważam. Obserwuję moje poczucie winy z poziomu mojej troskliwej uważności. Pojawia się nieoceniające zrozumienie i współczucie. Poczucie winy to nie jestem ja. To nieprawdziwe przekonanie mojego umysłu. Ze współczuciem otulam moje poczucie winy bezwarunkową miłością. Już dobrze, widzę Cię. Uznaję Twoje istnienie. Wina stała się światłem, które przyjmuję do serca.
Już nie osądzam siebie. Kocham siebie również, gdy popełniam błędy. Wtedy najbardziej zasługuję na miłość. Błąd jako naturalna droga rozwoju nie podlega potępieniu, lecz wyrozumiałości. Wtedy wydawało mi się, że tak będzie najlepiej, że tak można, że tak trzeba. Ale uświadamiając sobie błąd, natychmiast się zmieniam. W tej dokładnie chwili zmienia się mój system wartości. Zyskuję mądrość i wrażliwość. Poczucie winy jest moim przebudzeniem. Doświadczyłem tego właśnie po to, żebym mógł się zmienić. Przypominam sobie, że jestem istotą przepełnioną miłością, że jestem przejawem miłości. Ci, których chciałbym przeprosić, już dawno mi przebaczyli na poziomie duchowym. Odegrali rolę w tych zdarzeniach z miłości do mnie, by mi pomóc. Czuję wobec nich wdzięczność. Teraz wszystko widzę inaczej. Widzę dobro ludzi, a tych, którzy się zagubili, otaczam współczuciem. Wszystko nabrało sensu. Wina to etap mojego rozwoju. Teraz wszystko jest naprawione. Czuję współczucie wobec tego, co się wydarzyło w moim życiu. Już się nie oceniam. Z głębi serca wszystko sobie wybaczam.
Puść. Odzyskałem wolność. Wrócił spokój. Moja miłość jest ponad wszystko. Jest bezkresna. Jest zniewalająca. Jestem taki wdzięczny, że płynie przeze mnie. Wybieram miłość. Jest koło ciebie twoja bezwarunkowa miłość. Zapytaj jej, jaką ma dla ciebie wiadomość. Weź głęboki oddech i uśmiechnij się. Poruszaj palcami rąk i nóg i otwórz oczy. Dziękuję Ci za zaufanie okazane mi w trakcie słuchania tej medytacji. Zapisz wiadomość od miłości. Zapisz też, co się zmieniło, gdy uwolniłeś poczucie winy.